Lustig, heißer Hopsasa, ich Vogelfänger bin bekannt, bei alt und jung im ganzen Land.
Zaczęliśmy festiwal Mozart Junior, jego szóstą edycję. Festiwal się okazuje, że w szóstym roku wyrósł na taki niezależny festiwal, który z jednej strony podaje rękę młodym artystom i mówi: stańcie u nas na scenie, ubierzcie kostium, będzie uznany reżyser, świetny dyrygent, orkiestra. Zobaczycie, czym jest scena. I tego dotyczyło porozumienie z Uniwersytetem Muzycznym imienia Fryderyka Chopina, który sama ukończyłam, więc jest to mi bardzo, bardzo bliska uczelnia. Z jednej strony podajemy rękę młodym artystom, a z drugiej strony budujemy nową publiczność.
Bardzo się cieszę, że Opera Kameralna podpisała porozumienia z moją uczelnią. Gratuluję zarówno pani dyrektor Alicji Węgorzewskiej, jak i panu rektorowi Strahlowi naszej uczelni, jak i władzom mojego wydziału oczywiście, czyli pani dziekan Kim Eran, ale też prorektorowi Robertowi Cieśli, który był długoletnim dziekanem naszego wydziału i którzy wszyscy razem, to te osoby, które wymieniłam, doprowadziły do tej pięknej współpracy, która na pewno przyniesie swoje owoce w postaci dalszej drogi artystycznej tych młodych śpiewaków. To jest bezcenna wartość. Ja jestem śpiewaczką, pedagogiem śpiewu i młody artysta, który nie ma doświadczenia scenicznego, właściwie kończąc studia, niewiele ma. To znaczy ma technikę, którą od nas dostaje oczywiście, zawodowe przygotowanie, ale to tak jak dawniej bywało, musimy być czeladnikiem, musimy jednak stażować, musimy być w instytucjach kultury, które umożliwią nam wejście na scenę.
Nagroda ShEO, jakby przełożyć, to jest CEO, czyli szef firmy, ale kobieta, czyli she. I powiem tak, tygodnik Wprost od lat przyznaje nagrodę liderkom różnych branż. Ta nagroda w przestrzeni ambasadora polskiej kultury jest bardzo dla mnie prestiżowa, ale również doceniająca kroki milowe, które robimy, aby pozyskać nową publiczność. Że jeśli dzisiaj nie podejdziemy do bardzo aktywnej i takiej prorozwijającej akcji promowania sztuki operowej, to może się okazać, że za 20 lat teatry operowe mogą świecić pustką, a operą trzeba się zarazić. To jest taki projekt jak język obcy. Jeśli poznamy język obcy, to nawet się chwalimy jego znajomością w przestrzeni towarzyskiej. I ja teraz chcę wyedukować taką publiczność, która będzie dumna, kiedy w przestrzeni towarzyskiej powie: słuchaj, wczoraj byłem na Requiem Mozarta.